Witam Was bardzo serdecznie. Dziś jesteśmy, jak widzicie, na kolejnym cmentarzu. Aczkolwiek dzisiaj interesować nas będzie bardziej ten grobowiec, który tam widzimy za krzyżem. Pokażę Wam ten krzyż. Ponieważ na temat tego cmentarza, tego grobowca jest bardzo ciekawa historia, o której chcę Wam opowiedzieć. Ale zanim to zrobimy, chciałabym bardzo podziękować moim wspierającym. Kochani, serducho dla Was. Zobaczcie. Bardzo ciekawa kuta żelazna. Dokładnie chodzi nam o mauzoleum rodziny Gutlerów. To nie tylko miejsce spoczynku zasłużonej dla miasta rodziny, ale również świadectwo jej wpływu na rozwój regionu. Widać, że koszona jest trawa. tysiąc dziewięćset trzydziesty zmarł. Jest to miejsce, które łączy historię przemysłowego rozkwitu, rodzinnej tragedii i symboliczne zakończenie pewnej epoki. Bardzo ładny jest ten krzyż, powiem wam.
Jak widzimy, niepozorne z zewnątrz, ale wewnątrz pełne ciszy, kunsztu i wspomnień, które przez wiele lat leżały zapomniane, zniszczone i rozszabrowane, aż wreszcie odzyskały swoją godność. Niestety się nie dostaniemy do środka. Wnętrze mauzoleum można zwiedzić z przewodnikiem. Ale my dzisiaj nie będziemy wchodzić. Ale na pewno jest bardzo ciekawe. Rodzina Güttlerów przybyła do Złotego Stoku w dziewiętnastym wieku. Związana była z lokalnym przemysłem wydobywczym, hutniczym i bankowym. Powiem Wam szczerze, że ten cmentarz wcale nie jest mały. Zobaczcie. Nie wiem, czy uda nam się wszędzie wejść. Zobaczcie, jaka tutaj już jest trawa. Gdzieniegdzie widać już jest skoszona. Bardzo fajne. Bardzo ciekawe są te nagrobki, powiem Wam szczerze. Najpiękniejsze są te żelazne krzyże. Nigdy się nie umiem napatrzeć, nadziwić. Wilhelm Güttler, senior, ojciec rodu, był jednym z najważniejszych przedsiębiorców w regionie, zaangażowany w rozwój kopalni, zakładów metalurgicznych oraz infrastruktury miejskiej. Tutaj mamy panią Stanisławę, widzimy. Urodzona w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym, a zmarła w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym. Zobaczcie, czy tam widzicie Spróbuję podejść do tego krzyża. Przepiękny. Pierwszy raz widzę taki krzyż, powiem wam szczerze. Jak już tu jesteśmy, to trzeba zobaczyć jak najwięcej, prawda? Więc mimo że jest trawa wysoka, postaram się jak najwięcej wam pokazać. Tutaj mamy kolejny żelazny krzyż. Rodzina ta posiadała znaczny majątek i cieszyli się poważaniem wśród mieszkańców. Byli fundatorami lokalnych instytucji, darczyńcami i mecenasami sztuki. Tak ogólnie znajdujemy się w Złotym Stoku. Oczywiście cmentarz jest przy głównej ulicy, więc na pewno słyszycie samochody. Tutaj coś. Przepiękne są te krzyże, wam powiem.
To mauzoleum, na które właśnie patrzymy, powstało po śmierci Wilhelma seniora w tysiąc osiemset siedemdziesiątym czwartym roku. Jego żona Paulina, chcąc zapewnić godne miejsce spoczynku dla siebie i swoich bliskich, zleciła budowę kaplicy grobowej o klasycystycznej architekturze wzorowanych na antycznych świątyniach greckich. Wewnątrz tego grobowca znajdowało się osiem sarkofagów wykonanych z różnych materiałów, drewna, blachy cynkowej i kamienia, w zależności od statusu i daty pochówku. Idziemy sobie tam bliżej, żeby Wam jeszcze pokazać. Budynek przypominający klasyczną grecką świątynię został wykonany z piaskowca i granitu. Wejście zdobią kolumny w porządku doryckim oraz napis Niech spoczywają w pokoju. Wnętrze kaplicy przykrywa kopuła z kasetonami, a po obu stronach portalu znajdują się kamienne tablice z biblijnymi inskrypcjami. Wewnątrz spoczywa osiem osób. Wilhelm tysiąc osiemset dwadzieścia dwa do tysiąc osiemset siedemdziesiąt cztery, założyciel rodu, przemysłowiec, Paulina, jego żona, tysiąc osiemset dwadzieścia pięć do tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt osiem, Hermann, syn, kontynuator interesów, tysiąc osiemset pięćdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset sześć, Wilhelm junior, wnuk, działacz społeczny, tysiąc osiemset osiemdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset trzydzieści osiem, Luiza, żona Wilhelma juniora, pochodziła z rodu Behrens, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset trzydzieści sześć. Wolfgang zginął tragicznie w katastrofie lotniczej jako młody pilot w czasie pierwszej wojny światowej tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt trzy do tysiąc dziewięćset trzynaście. Berthold zmarł jako niemowlę tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt pięć do tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt siedem. Walter zmarł w dzieciństwie tysiąc osiemset osiemdziesiąt siedem do tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt trzy. Jednak najbardziej poruszająca historia dotyczy Wolfganga, młodego lotnika, który zginął w wieku dwudziestu lat w katastrofie lotniczej w tysiąc dziewięćset trzynastym roku. Był jednym z pierwszych lokalnych pilotów szkolonych w Cesarstwie Niemieckim.
Sobie pozaglądamy z innej strony. Jego ciało zostało przewiezione do Złotego Stoku i złożone w potrójnej trumnie drewnianej, cynkowej i ponownie drewnianej. Mieszkańcy opowiadali, że jego pochówek był milczącą manifestacją zderzenia nowoczesności z tragedią. Też takie ładne. Po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, gdy niemieccy mieszkańcy zostali wysiedleni, mauzoleum zostało porzucone. Przez dekady było dewastowane przez szabrowników, plądrowane przez poszukiwaczy złota z kopalni, wielokrotnie włamywano się do sarkofagów w poszukiwaniu kosztowności. Część trumien została porzucona lub porozbijana, a ludzkie szczątki były rozrzucone po wnętrzu, co przez lata było tematem tabu wśród lokalnych mieszkańców. Kolejny przepiękny żelazny krzyż, ale zobaczcie tutaj jedno. Mamy żelazny krzyż, a niżej mamy drewniany, odwrócony krzyż. No, bardzo ciekawe. Pierwszy raz się z takim czymś spotykam. Zniszczenia trwały aż do dwudziestego pierwszego wieku i obiekt niszczał, zarastał i niemal całkowicie zniknął z pamięci. No dzisiaj, jak widzimy, ktoś o to dba. tysiąc dziewięćset dwadzieścia. W latach dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące dwudziestego drugiego dzięki wsparciu funduszy europejskich i zaangażowaniu lokalnej społeczności mauzoleum zostało odrestaurowane. Słuchajcie, no strasznie, tutaj je-, jeździ więcej tirów i ciężarowych samochodów niż normalnych samochodów. Mamy kolejne. Ciekawe. A tam z prawej strony wyłania się mauzoleum.
Obiekt uzyskał uznanie i w dwa tysiące dwudziestym drugim roku otrzymał, muszę Was przeprosić, bo cały czas jeżdżą tiry. Obiekt zyskał uznanie i w dwa tysiące dwudziestym drugim roku otrzymał prestiżową nagrodę Zabytek Zadbany. Przepiękne kolumny. Mieszkańcy starszego pokolenia mówili, że nawet ruina tego miejsca oddychała dostojeństwem. No naprawdę, powiem Wam szczerze. Czekajcie, chodźcie tutaj, tutaj są epitafia. Mamy krzyż drewniany. Ciekawostką jest, że podczas porządkowania mauzoleum odkryto w zakamarkach wnętrza fragment kobiecego medalionu, prawdopodobnie należącego do Pauliny. Jest coś majestatycznego w tym cmentarzu, powiem Wam szczerze. Nie wiem, czy zauważyliście, że z reguły zawsze mówię, jak są blisko samochody, że bardzo mnie to irytuje. Mimo że tutaj tak jest, tak się nie dzieje.
Jest coś pięknego tutaj. Choć nie ma udokumentowanych legend związanych bezpośrednio z mauzoleum, jego historia i losy rodziny Gutlerów budzą zainteresowanie. W przeszłości obiekt był celem wandali poszukujących skarbu właścicieli kopalni złota. Podczas renowacji odkryto zniszczone sarkofagi, które zostały odrestaurowane i ponownie złożone w mauzoleum. Choć nie powstały konkretne legendy, miejsce przez wiele lat budziło niepokój. Zimna kaplica. Wejście do ruin miało być zawsze chłodniejsze niż otoczenie, niezależnie od pogody. Dzieci z osiedla nie wchodziły tam bez osób starszych. Szmer bez echa. Osoby, które próbowały mówić w środku mauzoleum, twierdziły, że ich głos jakby był wchłaniany, nie odbijał się echem, mimo kamiennej konstrukcji. Cienie za szybą. W czasie jednej z wizyt przed renowacją eksploratorzy mieli zauważyć coś, co przypominało odbicie sylwetki w zniszczonej szybie drzwi wejściowych, mimo że szyby już dawno tam nie było. Bardzo ciekawe są te historie. Dziś mauzoleum jest otwartym miejscem pamięci, dostępnym dla turystów i mieszkańców. Znajduje się na trasie spacerowej po Złotym Stoku, między centrum a starym cmentarzem ewangelickim.
Pan Władysław, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty pierwszy. Pan Mieczysław zginął tragicznie tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego i pan Władysław również zginął tragicznie. Paul, urodzony tysiąc osiemset czterdziesty jeden, a zmarł tysiąc dziewięćset osiem. Miejsce to to nie tylko grobowiec przemysłowców, ale symbol przemijania, upadku i ocalenia pamięci. Miejsce, gdzie historia mówi nie z podręczników, ale z kamienia, ziemi i ciszy. W tej chwili ani jedno auto nie jedzie. Zobaczcie, jaka cisza. Mauzoleum to nie tyle zabytek, co świadectwo pewnej epoki, jej wzlotu, tragedii i milczącego końca. Nie ma tutaj spektakularnych legend, ale jest za to cisza, która mówi więcej niż słowa, i historia rodziny, która chciała zostać na zawsze i została pośród ruin, z których dziś na nowo wzniesiono ich pamięć.
Pani Zofia, urodzona tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego, zmarła tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku. Spokój jej duszy. Tutaj mamy fotografię, tylko niestety nie wiemy, kim jest ten mężczyzna. Wszystko zatarte. No nic, kochani, bardzo Wam dziękuję za to, że byliście ze mną podczas tej bardzo nostalgicznej podróży. Ponownie możemy upamiętnić wiele dusz, które spoczęły w tym miejscu i nie zaznały spokoju, ale wydaje mi się, że po tym, jak widzimy, że ktoś tutaj sprząta, trawę kosi, dba o to miejsce, że w tym miejscu na pewno jest spokój. Także jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za to, że byliście ze mną. Ściskam Was mocno i do następnego.